Witajcie w gameplayu z gry e, Moonbase Alpha. Jest to gra darmowa, dostępna na Steam. E, Wejdziemy w serwer i zaraz wam coś tam jeszcze poroz porozmawiam z wami. Dobra, na ten nie wejdę, bo tam jest ktoś, kto jest adminem, a go nie ma. Dziwnie to zabrzmiało, ale tak jest. Z tego wyjdziemy, bo jest tu ciemno, nic nie widać, a ja chcę, żebyście wszystko dobrze widzieli. E, accept. Joint. I teraz wejdziemy sobie w serwer. Nie wiem, na którym było tutaj. Nie, tutaj możemy wejść. Nie, to właśnie ten serwer, gdzie jest ta osoba, o której wam mówiłem. To ja znajdę serwer i zaraz do was wrócę. Witajcie z powrotem. Znalazłem jakiś serwer, nie wiem, czy zaakceptują nas. Yy, czy ten, bo on jest chyba adminem, czy wciśnie w końcu ready. Mam nadzieję, że tak i sobie zagramy. A jeny, jeny, co problemy. Dobrze, to jest admin, który jest głupi po prostu. I albo nie umie włączać serwera, albo nie wiem co. Dobra, tu widzę, że jest zero. Jest, możemy wejść. Dobra.
Our readings show damage to the power cable.
Jesteśmy sobie takim kolesiem z NASA.
To complete the power network.
Nie mylcie z nosa, <laughs> bo dziwne by to było.
Pick up a welding torch and equipment and begin repairs on those cables.
Tu mamy nasze różne rzeczy.
Left-click on the torch category.
Weźmiemy sobie to.
Left-click on the welding torch and then click the Accept button.
To jest takie uniwersalne. Idziemy naprawiać stację.
Now, you're ready to make repairs.
Jak już mówiłem, teraz przypomnę, nie jest to jakieś ekscytujące, ale jak nie macie w co grać, nudzi wam się czy coś, to śmiało sobie tą grę pobierzcie, pograjcie i możecie w czasie naprawiania, bo to zajmuje mniej więcej mm, minutę, dwie minuty, zależy jak bardzo zepsute coś jest, to w tym czasie idźcie se walnąć, za przeproszeniem, klocka.
Press A to open menu and locate an item that needs repairing. Move your mouse to look around the world. One. Using the W, A, S, and D keys, replace an object that you can interact with with the globe. While the object is still on, left-click to interact with it.
Eee, <laughs> kurde. Albo poszedłem w złą stronę, albo musimy sami dołączyć wszystko. Z tego co widzę, to tu nic nie ma.
Ech. Idziemy na inny serwer. Main menu. Accept. Join game. To jest to w nocy. No nie, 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 nie. Na ten wchodziliśmy bodajże. O! Nie, nie wchodziliśmy, bo tam był koleś o nazwie Wolf. Jak widzimy, tutaj naprawiają już sobie różne rzeczy. Ja im trochę pomogę. O ile ktoś mnie nie wyprzedzi. Tam się ulatnia gaz, to trzeba robocikiem już załatwić. Oni mają tam właśnie kontrolery. E, więc my się tym już nie będziemy zajmować, bo nie ma po co. Tam jest zepsute, ale nie jestem pewien co. Jak robocik, to nie potrzebujemy go. Aha, on trzyma coś, co jest nam po prostu potrzebne. Ale do tamtego. Mniejsza z tym.
This component has been damaged. The severity of damage affects the repair.
Repaj, nie wzięliśmy narzędzi. O jest. Za pierwszym razem pamiętałem, a teraz już nie. Tak to jest. Chód też jest bardzo nudzący, dlatego tam jest jeden właśnie pojazd, który, dzięki któremu będziemy się szybciej poruszać. Mogą jeździć w nim dwie, czy tam nawet trzy osoby. I przewozić można różne rzeczy, więc jest to też całkiem ciekawe rozwiązanie pojazdów w kosmosie.
Left click on the Tools category.
Tools,
Left click on the welding torch and then click the Accept button.
Welding Torch. I znowu zasuwamy Tamasz.
Now, you're ready to make repairs.
Samochód wam później pokażę, bo nawet nie wiem, czy będę mógł go uruchomić.
Press N to open the yard and locate an item that needs repairing.
Już są trzy błędy. Jen. Ale robot jeden trzyma, więc on go nie będziemy liczyć jednak. Panele już naprawili. Tu mamy coś bardzo spalonego, ale to będzie długo zajmować. Ja chcę wam pokazać w jak najkrótszym czasie, bo nie chce mi się po prostu naprawiać z pięć minut jedną usterkę.
To repair, scratch your repair progress.
No i dobra. I tu mamy pięć sekund tylko na szczęście. To są właśnie te mniejsze yy, usterki, które naprawiamy w kilka sekund.
Our oxygen reserves are getting kind of low. How are the repairs coming?
Nie, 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 koleś. To jest moje. Nie zdążyłeś, stary. <laughs> Idź sobie.
No. I musimy jednak naprawić coś z tych bardziej uszkodzonych rzeczy. Ja sobie wezmę to. Naprawię. Można to też wymienić, co by było raczej szy-, szybsze. Ale jeżeli mówię, nie, nie chce wam się chodzić po tym księżycu, a chce wam się yy, na posiedzenie rady, jak to niektórzy mówią, yy, czy tam napić się, czy coś, to możecie właśnie włączyć naprawianie i iść sobie do pokoju, kuchni, yy, czy gdzieś indziej.
There is a potential bypass to the circuit that will save you the charging. Left-click on one end of the circuit and move the mouse to establish connection to the other end.
No i sobie jeszcze poczekamy chwilkę. No, więc skończyliśmy to naprawiać. Oj, tu się spalił, trzeba iść po nowy. Nie wiem, czy czasem już nie poszedł po nowy generator, czy co to tam jest. Ale ja też pójdę. A i tu odłożę, żeby potem nie latać gdzieś dalej. Chyba że ktoś mi zajął mnie. Chyba położymy na pojazd tamto, więc będzie nam też łatwiej trochę. Podjadę najpierw furą. To jak widzicie na radarze są takie małe białe punkciki. To po prostu zaznaczamy, gdzie ostatnio byliśmy, czy coś w tym stylu. To mniejsza z tym. Koło tych wielkich kapsuł jakby to jeszcze nigdy nie byłem, ale wydaje mi się, że tylko ozdoba albo naładowanie czegoś. Coś w tym stylu. Nie wiem, czy będę miał lagi w samochodzie, bo przez Frapsa mnie laguje troszkę. No ale ja chcę wam to tylko pokazać. Aj, chyba to nie jest naładowany samochód. Nie, jest naładowany, jest ok. O, a ten mnie nie laguje, a tam, może tamten miał właśnie coś z, nie tak z baterią.
The Lunar Rover can quickly navigate around the moon base. It carries two people and also transports equipment loaded onto the rover bed. The rover runs on stored solar energy and must be stopped to recharge its cells.
Exit rover. Nie tą stroną, stroną bałwanie, kurde mać. I musimy iść naokoło. Bardzo mi się podoba grafika tutaj. Może nie nieba, bo nie widzę gwiazd, co powinienem widzieć, ale mniejsza z tym. Szczegół taki mały.
Dobrze, idziemy teraz po, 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 po reaktor, tak to się nazywa chyba, albo generator, reaktor.
Left click on the equipment you would like to retrieve, and then click the Accept button.
Coupler, nawet nie byłem blisko. Solar panel. Dobra, mniejsza z tym. To mnie mamy wziąć i to weźmiemy. Położymy sobie na tą blachę. Load item. I weźmiemy sobie, żeby jeszcze to przykręcić, potrzebujemy jednej rzeczy jeszcze stąd. Toolsy tym razem. I właśnie tego potrzebujemy. Też załadujemy na blachę. Bardzo pojemny ym, bagażnik. Można śmiało jechać z rodziną do sklepu. Wszystko się zmieści. Nie wiem, czy tam już czasem nie naprawił tego spalonego. Mm, tak, naprawił. Czuję się podle. Tamto się zaraz spali, więc chyba. Tak, to się zaraz spali jeszcze gorzej niż jest. Dlatego to po prostu wymienimy.
Beta team, do you copy? Can you provide a status on repairs?
Widzę pewną usterkę, której ktoś nie dokończył. Kabel nie podłączył do couplera, czy jak to się tam wymawiało. Critical one. To się zaraz zepsuje, więc damy tu nowy. Chociaż wydaje mi się, że do tamtego byłoby bardziej stosowne użyć tego. Bo to jest już stan krytyczny. Dlatego właśnie ten naprawimy, tamten zdążymy. Day, dead y, kabel. Ale seksowny tyłeczek mamy. I fajne gacie. No dobrze.
Idziemy po nasz nowy coupler, czy co to tam było. Z tego co widzę, to jeszcze niektórych paneli nie ponaprawiali. A dokładnie naprawił, bo już został jeden człowiek. Mam nadzieję, bo go nawet nie widzę. A, on jest gdzieś tam. Ach, mam go. A, on naprawia sobie tam. Dobra, niech. Jak skoro jest grzeczny, to spoko. Tu widzę, się stało coś. Mogliśmy jednak tamten zostawić. Może on go już naprawi. Nie, my musimy. Już mamy czterech. Cztery osoby. Więc jest spoko. Cóż, tamten sobie zaraz z powrotem podłączymy i naprawimy. Albo może już skończymy jednak, bo wątpię, żeby chciało wam się patrzeć, jak ja to długo naprawiam wszystko. Więc jak już mówiłem, skończymy. Jak jeszcze możecie dojrzeć, być może, nie wiem, jak tam z jakością wideo na radarze. Za nami w tym naprawionym kablu leci taka fioletowa energia. Nie, jest to znak, że już wszystko naprawione w tym, w tej całej rurze, czy co to tam jest. Tak wiem, często to mówię, ale chodzi o to, że właśnie pokazuje nam to, że energia jest gotowa docierać do tej, jakby to powiedzieć, do tych tam pojemników, z których ulatnia się jakiś gaz. Bierzemy taką rurę, podłączamy, tak mniej więcej, nie z tej strony, idioto, ale no skoro się upierasz, spoko. Co on robi?
The power cable is attached, but the connection is not secure.
Nie będzie to zbyt <laughs> ładnie podłączone, ale
Use a wrench to secure the connection.
pick up. Podłączymy. Weźmiemy sobie nasz kluczyk. Tamten już naprawia, więc sami widzicie, że ja nic nie musiałem z tamtym robić. I teraz do końca podłączamy to. Pomożemy im trochę tylko z tym. Już nie mryga to światełko, to znaczy, że jest podłączone.
Teraz jakbyśmy naprawili tamtą antenę, e, to by było, ta energia już przepływała do końca tam, bo wszystko jest naprawione. Więc ja się za wami żegnam. Pomogę im jeszcze z tą antenką tylko. Na razie i cześć.